Nareszcie. Po tak długim czasie pracowania nad tym syfem, udało mi się ogarnąć wyjście z tego przeklętego miejsca, do którego trafiłem może z 9 miesięcy temu. To co dużo mówić. Adios, śmietniku, witaj wolność.
What? What the fuck?
Cześć i witam was w odcinku o moim powrocie, bo w końcu mnie trochę nie było. Trochę. Ale jestem i akurat mam parę pomysłów na przyszłość. Akurat mnie nie było, bo po prostu trochę się wypaliłem i nie miałem pomysłów lub umiejętności albo chęci, by zrobić cokolwiek na tym kanale oraz byłem na wyjazdach i wiadomo, szkoła. Ale wracając co do pomysłów, jakie mam i w ogóle sytuacji, jaka pewnie będzie na tym kanale, to nie zdziwię się, jeżeli czasami nie będzie filmów, bo pamiętajmy o istnieniu kartkówek, sprawdzianów i zadań domowych, ale to nie oznacza, że filmów nie będzie. Bo oczywiście, że postaram się je robić tak minimalnie jeden raz na tydzień lub dwa razy. A no i na dodatek to zaraz będę na wyjeździe na takie półtorej tygodnia, więc od razu filmów nie będzie. A wracając do tych pomysłów, to trochę zacząłem się uczyć w rysowanie na kompie i w prawdziwym życiu. No i w związku z tym to może w przyszłości zobaczycie jakąś animację, albo też zobaczycie postacie, które wymyśliłem do takiego mojego projektu, który oczywiście, że pojawi się bardzo w odległej przyszłości, ale co zaszkodzi pomarzyć.
Poza tym to zastanawiam się, co jeszcze mógłbym zrobić. Poza tym zastanawiałem się, co jeszcze mógłbym zrobić. Sorry, napisałem skrypt, więc może dlatego to być takie średnie, ale to wpadłem na pomysł na serię Undertale albo Deltarune, bo to są jedne z moich ulubionych gier i jestem ciekaw, czy chcielibyście zobaczyć tę serię. PS. Tak, wiem, że serię z Undertale zacząłem, ale błagam, nie oglądajcie jej. Jak tylko zacznę nagrywać Undertale, to na pewno usunę te dwa filmy z kanału. No i co do gameplayów, to mam jeszcze pomysł o Gothicu 1 i 2. Bo trzecia część oczywiście, że jest niekanoniczna. No i jeszcze może Subnautica, jeżeli byście chcieli. A co do reszty, to też mam taki pomysł, że może bym zrobił coś w rodzaju tier listy moich ulubionych książek, gier, seriali, uniwersów po prostu, tak ogólnie mówiąc. Bo to chyba jest najlepsza nazwa, jaką mógłbym określić to wszystko. Jednocześnie bym też o nich pogadał z chwilę oraz jeżeli ktoś pamięta jeden odcinek o Whitleyu, to jakbyście chcieli, to mógłbym go przywrócić oraz odkopał tą serię, którą planowałem, ale o niej zapomniałem, czyli gadanie o postaciach. Jak i pracowałem już nad skryptem związanym z filmem o JC Jason. Oj, to na 100% nie będzie typowy odcinek o JC Jason. No i wpadłem na pomysł, by jeżeli chcecie, napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie, albo jeżeli nie chcecie, to też napiszcie. Zawsze lubię czytać komentarze pod filmami. No to wracając, no to zrobić ankietę na karcie społeczności. Czy jak to się teraz nazywa? Chyba posty, coś takiego. I tak, co do animacji i mojego rysowania, to ono zawsze będzie zajmować mi trochę czasu. Ogólnie więcej o samej ankiecie to powiem już, kiedy tę ankietę stworzę. No i tak, będziecie wtedy mieli taki czas właśnie 2 tygodni dosłownie. Więc ta. O, no tak. <laughs> Otóż ktoś mógłby powiedzieć, że czemu od tego nie zacząłem, ale po prostu postanowiłem to tutaj dać, bo czemu nie? No w skrócie nie chciało mi się rozwalać całego skryptu, żeby tylko po to, żeby to miało taki większy sens logiczny w kolejności, ale hej. Mówi się trudno.
Po pierwsze to trochę tęskniłem się za nagrywaniem na ten kanał, który jest moim największym sukcesem, jeżeli chodzi o wszystkie kanały, jakie kiedykolwiek miałem. Bo tak, miałem kiedyś kanały na YouTubie, ale naprawdę to był totalny cringe. To był XD, to, ale co się dziwić, ja byłem wtedy dosłownie dzieciakiem takim małym. No, dzieckiem po prostu. Co tu dużo mówić. Pamiętam, jak moje pierwsze filmy, jakie nagrywałem, to było to, jak ja trzymałem telefon w ręce i nagrywałem to, a jednocześnie grałem w Minecrafta. Boże, to było piękne. No, to ten. No. Po drugie, to jak widzicie, to sam mam trochę pomysłów na kanał i po prostu postanowiłem je teraz wcielić w życie. No bo teraz mam po prostu taki zastrzyk weny i naprawdę chce mi się teraz. Więc tak, jestem ciekaw, jak długo ten zastrzyk weny u mnie będzie. Czy przypadkiem jak ja nie wrócę z tego mojego wyjazdu, to na przykład nie będzie. A nie chce mi się. Chociaż strzelam, że będzie mi się chciało akurat. Bo obecnie naprawdę mam zastrzyk weny, który siedział we mnie przez cały wrzesień, co ja mówię. Od ostatniego tygodnia sierpnia do teraz siedział we mnie i największy problem, czemu jeszcze nie nagrałem filmu o powrocie, jest taki, że po prostu szukałem programu do montowania, no dobrego programu do tego. Gdzie no na CapCuta trzeba się logować, więc błagam nie. A inne to są po prostu no takie trochę albo zbyt skomplikowane, albo po prostu nie. Po prostu są takie, że stary, wolę inny. No i teraz nareszcie ogarnąłem taki działający, więc jest fajnie. No więc wracając do tego, co chciałem mówić. A po trzecie, to taką motywację do tego dało mi to, że Blitzem wróciła. Tak, już kupę czasu temu, ale naprawdę naprawdę to mi dało taki zastrzyk weny, patrząc na to, że ona wróciła, a ja poszedłem po mleko. To się skapnąłem, kurczę. Trzeba coś zrobić. Bo tak, akurat w ogóle najważniejszą rzeczą, która spowodowała moje odejście, to było to, że no właśnie straciłem wenę, ponieważ po prostu zauważyłem, że nie mam co nagrywać. Nie chciałem odkopywać starych serii, a wtedy moje umiejętności z jakiegokolwiek rysowania czy cokolwiek leżały na glebie, więc nie ma co tu mówić. To nie było coś wow, super szokującego. Więc tak.
A później to po prostu wakacjami żyłem. I <laughs> całe dni grałem w gry. Boże. No i sorry za to. Naprawdę, ale no, wróciłem, więc zobaczymy. No i tak, a jeżeli ty jakimś cudem oglądasz Blitzem, ja naprawdę wątpię, żebyś ty oglądała to, naprawdę wątpię. Jest, bo mój kanał i tak czy siak ma taki rozgłos jak, nie wiem, jak ten, mrówka w środku miasta. <laughs> To bardzo ciebie pozdrawiam i powodzenia tam z kanałem u ciebie. Naprawdę. A więc to tyle i tam, a więc to tyle i tam powodzenia wam życzę w roku szkolnym. Nawet jeżeli jest źle, to wtedy bardzo życzę powodzenia, no bo się wam przyda i to bardzo. Patrząc na to, że ja się skapnąłem, że jak na drugą klasę, to ja mam jednak git plan. Jak się popatrzy na inne klasy, nawet w moim liceum, to naprawdę im życzę powodzenia w przetrwaniu tego roku szkolnego. Więc naprawdę tam, no życzę wam powodzenia tam w życiach, nie wiem, w pracy, w szkole, w życiu prywatnym, nie wiem. No po prostu. No i co tu dużo mówić. To do zobaczenia w przyszłości. Cześć. Adios. Czołem. No i cześć. Miłego dnia życzę.